TVG-9. Łukaszenka postawił się Rosji i wygrał. Wygrał konflikt o tranzyt gazu. Rosja odkręciła kurek i zapłaciła Białorusi. Gazprom wznawia dostawy na Białoruś w pełnym wymiarze, ogłosiła rzeczniczka Kremla. Wcześniej wicepremier Białorusi Uładzimir Siemaszko oświadczył, że jego kraj zapłacił Rosji 187 milionów dolarów stanowiących spłatę długu za gaz. Także Gazprom poinformował o spłacie swoich długów wobec Białorusi. A więc, co by nie sądzić o Łukaszence, jest to twardy gość z jajami, z którym Rosja jednak musi się liczyć. No, kiedy dążył do zjednoczenia z Rosją i z nimi się bratał, to się bratał, ale kiedy walczy, to walczy na całego. No nie to, co u nas, gdzie nasi kundle tylko potrafią dużo gadać, a gdy ktoś tupnie na nich nogą, no to się chowają jak szczury. Także mimo, że nie jestem fanem oczywiście tego człowieka, nawet raz niecały jeden dzień sobie w areszcie u niego przesiedziałem, ale gratuluję mu i jestem pełen podziwu za to, że jest twardym gościem, gościem z jajami. I widać właśnie to popłaca w polityce zagranicznej.